Się panowie zestresowali, że uciekam, czy nie? Bo nie widziałem naprawdę w lusterku wcześniej, a...
Oto motocyklista, który nie za bardzo przejmuje się przepisami ruchu drogowego. Mężczyzna wyprzedził dwa auta w niedozwolonym miejscu. Po chwili próbował tej samej sztuczki z trzecim, jednak wtedy zauważył, że na plecach ma policyjny ogon.
Tak, nie patrzyłem w lusterku, daleko mogę uciec, nie? Nie widać lusterku.
Podwójna, podwójna linia ciągła.
Tak, tak.
Jeden samochód, drugi samochód, dwa na raz.
Się zaspieszyłem, wyprosiłem.
Panie kierowco, po drodze był zakaz wyprzedzania, pięć punktów, pięćset złotych. Linia podwójna ciągła, również pięć punktów, dwieście złotych.
No nie idą razem, nie.
Razem będzie siedemset złotych, punktów będzie karnych dziesięć. Przyjmuje pan mandat?
No nie mam tego.
Ma pan prawo odmowy przyjęcia mandatu, wówczas jest wniosek do sądu.
Tak, ale spełniłem.
Czyli przyjmuje pan.
Pan tak?
Zatem policjanci muszą wypisać mandat.
Stresują mnie te kamery.
A emocji było tego dnia co niemiara.
Jak to wygląda? Się panowie zestresowali, że uciekam, czy nie? Bo nie widziałem naprawdę w lusterku wcześniej, a... Nie! Zastanawiałem się w takiej sytuacji coś nie...
Nie, bez stresu.
Nie wygląda, że człowiek spiernicza na tym motocyklu, jak się nawet nie widzi, że...
Ja rozumiem. tysiąc dwieście, tak? Pojemność.
No ma niestety.
Ma parę koni. No.
Przed chwilą z dziewczyną jeszcze rozmawiałem, że śpiesz się, śpiesz, bo tak się pospieszyłem właśnie, no to...
Powoli też pan dojedzie.
Nie ma sensu, lepiej dojechać niż tam kombinować.
Z naszej strony to wszystko.
Dobrze, dziękuję bardzo. Miłego wieczoru życzę.
Nawzajem szerokości.
I przede wszystkim wolniej. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.